Pożar na poddaszu kamienicy na Pradze Północ. Zdarzenie miało miejsce przy ulicy Zamoyskiego numer 25 w warszawskiej dzielnicy Praga Północ. Doszło do pożaru, zadymienia na poddaszu budynku mieszkalnego. Część mieszkańców ewakuowała się jeszcze przed przyjazdem służb. Początkowo strażacy mieli utrudniony dostęp i lokalizację źródła ognia. Jednak wkrótce udało im się opanować sytuację. Nie było osób poszkodowanych. Na miejscu swoje działania prowadziło 5 zastępów Państwowej Straży Pożarnej, Pogotowie Energetyczne, Stołeczne Centrum Bezpieczeństwa oraz Policja. Widzisz coś ciekawego? Powiadom nas. Wyślij wiadomość na nasze media społecznościowe, SMS lub po prostu zadzwoń pod numer 603 207 465.